Witajcie, szczęść Boże o każdej porze. Drodzy pielgrzymi, drodzy świadkowie zmartwychwstałego Pana, którzy oczekują zesłania Ducha Świętego. Dzisiaj czas trochę tak jeszcze głębiej wejść w prawdę o tym, kim jestem. O czym dzisiaj? O obecności Ducha Świętego, który pomaga nam oczyszczać nasze serce, czyli pomaga nam spotkać się z miłością Boga w sakramencie spowiedzi świętej. Tak, zdaję sobie z tego sprawę, wiem, trudny temat. Może nawet dzisiaj troszkę będzie dłużej, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że to jest tak istotny temat, który dotyka naszego życia.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego nam daj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Amen, amen, amen. Amen.
Warto przypomnieć sobie, czym jest grzech. I tutaj tylko ja nadmienię, a tutaj wam wyświetlimy krótkie definicje i podlinkujemy wam, w jaki sposób można jeszcze bardziej zgłębić tę prawdę o tym, jakie mamy grzechy. Grzech ciężki, czyli świadoma i dobrowolna rezygnacja z miłości Boga. Grzech lekki, który nie zrywa bezpośrednio relacji z Bogiem, ale powoduje to, że jeżeli nie będziemy z nim nic robić, to on po prostu będzie prowokował nas do popełnienia grzechu ciężkiego. No i grzechy przeciwko Duchowi Świętemu, między innymi zbytnia ufność w miłosierdzie Boże, czyli niektórzy sobie tak myślą, nie? Hulaj dusza, piekła nie ma, więc też nie ma potępienia, więc też nie ma piekła. Nie straszymy, tylko mówimy o konsekwencjach wyboru. Przyjrzyjcie się temu. I teraz ruszamy dalej.
Chciałbym Cię bardzo prosić, aby dzisiaj nam Duch Święty pomógł zrozumieć, w jaki sposób oczyścić nasze serce w sakramencie spowiedzi świętej. I są to niesamowite trzy ważne podpowiedzi, które sam Jezus Chrystus dał krakowskiej sekretarce Miłosierdzia Bożego, czyli świętej siostrze Faustynie. Czyli szczerość, otwartość i pokora. Szczerość to nic innego jak doświadczenie spotkania w prawdzie o sobie samym, czyli tak zwany proces werbalizacji, nazywania tego wszystkiego, co jest we mnie, po to, żeby to oddać komu? Bogu. I wiecie, dlaczego człowiek dzisiaj nie może tego zrozumieć? Bo to się po prostu nie spotykamy. Przychodzisz do Boga, dajesz mu wszystko, co masz najgorsze, a On ci w zamian daje swoją miłość. Wow. Znacie kogoś takiego? Wysyłajcie numery telefonów, czekamy. Będziemy od razu do nich dzwonić. Szczerość sprawia, że umiesz stanąć w prawdzie o sobie samym. Szczerość sprawia, że umiesz popatrzeć na to, że nie jestem taka idealna, idealny, jak się wydaje. Szczerość sprawia, że człowiek tak naprawdę przy sakramencie spowiedzi świętej wzrasta. I teraz uwaga. Prawda, która jest niesamowicie potrzebna do tego, żeby zrozumieć to, jak naprawdę szczerość jest wielkim budulcem. W sakramencie spowiedzi świętej nie oszukasz księdza, bo ksiądz nie musi wiedzieć wszystkiego, żeby ci dać rozgrzeszenie. My się możemy pewne rzeczy domyślać. W sakramencie spowiedzi świętej nie oszukasz Boga, bo Bóg wie wszystko. Więc jeżeli nie jesteś szczera, szczery w sakramencie spowiedzi świętej, to kogo oszukujesz? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Życzmy sobie szczerości. To, czego najbardziej pragną dzisiaj ludzie, młodzi ludzie z pokolenia Alf, z pokolenia Zetek, to tego, aby spotykać autentycznych świadków, spotykać prawdziwych ludzi. Więc szczerość się, proszę Państwa, tutaj kłania. Druga podpowiedź, którą daje Jezus, aby wzrastać w życiu naszym wewnętrznym, to nic innego jak pokora. Pokora, która jest takim, wiecie, nie bycie ciągle takim pomniejszanym, umniejszanym, żeby, nie wiem, żeby się po prostu dawać, bić po twarzy. Jeszcze niektórzy nam mówią, tak, wy katolicy macie nadstawiać drugi policzek, bo jest powiedziane nadstaw. Nie do końca tak jest. Bo sam Jezus, kiedy został spoliczkowany, zadał pytanie, dlaczego mnie bijesz? Ksiądz Pawlukiewicz tłumaczy tę scenę w taki sposób. Jeżeli to, że ja nadstawię ci policzek, sprawi, że ty się nawrócisz albo wejdziesz na drogę wiary, to wtedy to zrobię. A w każdym innym wypadku nikt nie ma prawa niszczyć życia drugiego człowieka. Nikt. Pokora zatem to jest nic innego jak takie doświadczenie, wiecie, przygotowania swojego serca do tego, żeby przyjąć ten ogrom łaski Bożej, którą Bóg nam daje. Ale zarazem jest niczym innym jak takim właśnie światłem Ducha Świętego, które się nas pali w świecie relacji względem drugiego człowieka. Komu powinienem ofiarować przebaczenie, zrozumienie, wybaczenie. I pamiętajcie, na miłość boską to jest proces. To nie jest coś, co przyjdzie nam tak, tak łatwo. Ale nie wolno od tego unikać i nie wolno tego zagrzebywać, dlatego że inaczej to nas będzie ciągle kiedyś w życiu i triggerowało, i wyzwalało różnego rodzaju sytuacje.
I ostatnia rzecz to otwartość. Otwartość, która sprawia, że człowiek, który nawet ma jakieś wewnętrzne problemy, przychodząc do kapłana w sakramencie spowiedzi świętej, pod wpływem Ducha Świętego może powiedzieć, proszę księdza, ojca duchownego, jak sobie poradzić z tym grzechem, bo sobie nie radzę. Życzmy sobie takiej prawdziwej otwartości, byśmy w imię tej otwartości umieli jeszcze bardziej w trosce o swój wewnętrzny świat wyrażać siebie. O tak naprawdę, przepraszam, trywialnie, jak idziesz do lekarza i czegoś nie wiesz, to go pytasz czy nie pytasz? A skoro Jezus jest takim boskim lekarzem, to warto go zapytać. I kończąc, dzisiaj bez zadania, bo dzisiaj trochę dłużej. Duch Święty, którego doświadczamy w sakramencie spowiedzi świętej, pozwala nam poprzez swoje dary doświadczyć głębi spotkania troski o nasze serce. Życzmy sobie wszyscy nawzajem, by troska, którą wyrażamy, doświadczamy w sakramencie spowiedzi świętej, pomagała nam w rozumieniu tego, jak do wielkich rzeczy, jako dzieci Boże, oczekujące zesłania Ducha Świętego, zostaliśmy powołani. Pa, pa. Modlitwa wstępna. Duchu Święty Boże, który w dniu narodzin Kościoła raczyłeś zstąpić widomie na apostołów, aby oświecić ich rozum, zapalić ich serca, utwierdzić wierze i życie ich uświęcić, błagamy Cię najgoręcej w czasie tej nowenny, abyś również nam raczył udzielić tych samych darów dla naszego uświęcenia i wzrostu chwały Bożej. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzień piąty. Pismo Święte poucza, Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, dzięki mieszkającemu w nas Duchowi Świętemu, modlitwa nasza zdolna jest ujarzmić szatana i pokusy świata, a także zdolna jest wielbić Ciebie wraz z Ojcem i Duchem Świętym. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie, pomnożyły naszą wiarę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Litania do Ducha Świętego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Rady, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Umiejętności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Światło Proroków i Apostołów, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty nasz Pocieszycielu, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam Duchu Święty Boże. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Od zuchwałej ufności w miłosierdzie Boże wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkiej rozpaczy o łasce Bożej wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie chrześcijańskiej wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nieżyczliwości i zazdrości braciom łaski Bożej wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zatwardziałości serca wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zaniedbania pokuty aż do śmierci wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od potępienia wiekuistego wybaw nas, Duchu Święty Boże. Przez cudowną sprawę przy poczęciu Jezusa Chrystusa wybaw nas, Duchu Święty Boże. Przez Twoje przyjście w językach ognistych wybaw nas, Duchu Święty Boże.
My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś Kościołem Świętym rządzić i zachować raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w pobożności i pokorze utwierdzić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nam stałości i męstwa udzielić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś myśli nasze ku pożądaniu niebieskich rzeczy podnieść raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas oczyścić i na godne mieszkanie dla siebie poświęcić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w cierpieniach naszych pocieszyć raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w łasce swojej utwierdzić i zachować raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas wszystkich do uczestnictwa w chwale wiekuistej doprowadzić raczył, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyśmy Ciebie miłowali i dla Ciebie grzechów się strzegli, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Módlmy się. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego. Amen.